Przede wszystkim warto wiedzieć, że czas past simple mówi o tym, co już zakończone, a więc, jak sama nazwa wskazuje, o przeszłości. Kiedy więc mówicie, kiedy wykonaliście jakąś czynność albo kiedy coś miało miejsce, najczęściej będziecie sięgać po past simple. Czas ten łączy się z wyrażeniami takimi jak last, czyli ostatni, zeszły, na przykład last week, zeszły tydzień lub w zeszłym tygodniu, last year, w zeszłym roku, last month, w zeszłym miesiącu, yesterday, wczoraj. Tak jak Beatlesi śpiewali w swojej piosence Yesterday all my troubles were so far away. Wczoraj moje problemy były tak daleko. To wszystko to będzie zastosowanie past simple. Także wyrażenia z ago, na przykład 5 minutes ago, 5 minut temu, 1 minute ago, minutę temu. Kiedy natomiast stosujecie słówka takie jak since, czyli od, for, czyli przez jakiś czas, od jakiegoś czasu, just, czyli właśnie, already, przed chwilą, ever, kiedykolwiek, yet, jeszcze nie i tak dalej, to są to słówka wskazujące na doświadczenia życiowe, a więc na czas present perfect. Warto także wiedzieć, że czasu present perfect używacie wtedy, kiedy nie mówicie, kiedy konkretnie coś się stało, a przynajmniej nie jest to istotne, ponieważ w czasie perfect, present perfect, a więc kiedy mówicie I have i używacie trzeciej formy z tabelki, na przykład I have just eaten, ja przed sekundką zjadłam, ja przed chwilą zjadłam, I have already done it, ja już mam coś zrobione, I have called you many times since morning, ja mam do ciebie dzwonione wiele razy od rana. To sygnalizujecie, że jak dotąd macie coś zrobione. Ale kiedy powiecie I called you 1 minute ago, I called you in the morning, ja dzwoniłam do ciebie rano, ja dzwoniłam do ciebie minutę temu, I did it last week, ja zrobiłam to w zeszłym tygodniu, to będziecie używali czasu past simple, ponieważ mówicie już o czymś zakończonym. Mam nadzieję, że pomogłam. Pozdrawiam serdecznie, Kate.